Film przedstawia nam głównego bohatera o imieniu David. Jest przeddzień świąt Bożego Narodzenia i na dworze panuje przenikliwy chłód. Widzimy, że mężczyzna jest biurowym urzędnikiem i w tej chwili David rozmawia z niezadowolonym klientem, którego inwestycje stracił. Przy sąsiednim biurku siedzi jego kolega, Corey. Chłopak zaprasza kumpla na firmową imprezę, na której będą wszyscy z ekipy. Corey dodaje też, że dziewczyna o imieniu Emily ma dziś ostatni dzień, potem przenosi się do innego oddziału, więc drugiej szansy, by David poznał ją bliżej, może już nie być. David niechętnie zgadza się pójść na imprezę, bo chciałby bliżej poznać Emily. Na imprezie Corey opowiada wszystkim niemrawe żarty i widać, że już sporo wypił. David, dostrzegłszy Emily, postanawia porozmawiać z dziewczyną. Jednak rozmowa im się nie klei i Emily wychodzi z imprezy. Gdy tylko znajduje się na zewnątrz, okazuje się, że nie może złapać taksówki. David uznaje, że to jego moment i proponuje, że ją odwiezie do domu, na co dziewczyna przystaje. Wydaje się, że u Davida wszystko układa się świetnie, ale gdy wracają, by pożegnać się ze znajomymi, Corey prosi, by jego podrzucić do domu. Po długich namowach David się zgadza. W drodze do domu dziewczyny Corey znowu rzuca nietrafione, wcale nieśmieszne żarty i podgrzewa atmosferę w samochodzie. Wkrótce Corey prosi, by się zatrzymać i coś przekąsić, ale David mu odmawia. Jednak mężczyzna coraz natarczywiej nalega na postój w kawiarni i w końcu namawia przyjaciela, by zmienił trasę, lecz najpierw muszą wypłacić gotówkę z karty. Dlatego nasi bohaterowie podjeżdżają do najbliższego bankomatu. Corey wchodzi do bankomatu sam, ale po chwili każe wszystkim podejść do środka, tłumacząc to niby niedziałającą kartą. Najpierw przychodzi David, a potem wyjmując kluczyki ze stacyjki dołącza Emily. Wypłacają pieniądze i już mają wychodzić, gdy zauważają na parkingu dziwnego mężczyznę. Ten nieznajomy po prostu stoi i patrzy na nich. Sytuacja natychmiast niepokoi Emily i Davida, ale Corey się nie przejmuje, bo może to tylko ktoś, kto czeka w kolejce, by też wypłacić pieniądze. Niedługo potem na parkingu zjawia się mężczyzna wyprowadzający psa. Nieznajomy w kapturze odwraca się i idzie w jego stronę. Nagle napada na spacerowicza i szoruje jego twarzą po asfalcie. Gdy to widzą, nasi bohaterowie wpadają w panikę i nerwowo szukają przycisku wzywającego policję. Nieznajomy w kapturze wraca i staje naprzeciw budki z bankomatem. Bohaterowie zaczynają omawiać możliwe drogi ucieczki i wychodzi na jaw, że nie mają przy sobie telefonów, a jedyny smartfon Emily został w aucie. David chce popędzić do samochodu, lecz przyjaciele mówią, że nie zdąży i mają rację, bo nieznajomy w kapturze natychmiast włamuje się do ich auta. Mężczyzna wyciąga narzędzia z bagażnika, po czym znika za pawilonem i na chwilę wypada z ich pola widzenia. Po chwili rozlega się upiorne łomotanie, które ich przeraża. Nieznajomy w kapturze odcina prąd w budce i co gorsza ogrzewanie. Nieznajomy w kapturze wraca na swoje stanowisko i obserwuje wejście.
Po jakimś czasie bohaterowie dostrzegają przejeżdżający patrol policji i zaczynają rozpaczliwie krzyczeć oraz wołać o pomoc. Jednak radiowóz po prostu zawraca i odjeżdża. Wkrótce zastanawiają się, czemu ten psychol nie wchodzi do środka budki. Dochodzą do wniosku, że nie ma karty, bo drzwi otwierają się wyłącznie po jej przyłożeniu. Postanawiają więc oddać nieznajomemu całą gotówkę oraz kosztowności. W tej samej chwili nieznajomy w kapturze bierze do ręki stalowy drut. W tym momencie bohaterowie przypominają sobie, że Corey wszedł do budki ze złamaną kartą, co oznacza, że drzwi od początku były otwarte. David staje w progu, rzuca mężczyźnie w kapturze kopertę i prosi, by ich puścił. Nieznajomy w kapturze podchodzi, by ją podnieść, a David wykorzystuje szansę. Pędzi do auta i próbuje je odpalić, lecz wiązka przewodów jest przecięta. Wtedy chwyta telefon, ale nie zdąża z niego skorzystać, bo psychol wyciąga go z samochodu. Nieznajomy w kapturze zaczyna brutalnie okładać Davida, lecz temu udaje się wyrwać i wbiec z powrotem do budki. Nieznajomy w kapturze wraca po telefon, a potem bierze też kopertę z pieniędzmi. Emily postanawia napisać szminką na szybie słowo help. W środku robi się lodowato i bohaterowie grzeją się jak tylko mogą. Corey uważa, że lepiej zaryzykować ucieczkę na zewnątrz, niż zamarznąć w środku, ale nie ma odwagi wyjść sam. Nagle zauważają samochód. To nie policja, tylko ochrona obiektu. Ponownie próbują zwrócić na siebie uwagę i tym razem ochroniarz ich dostrzega. Mężczyzna w mundurze podchodzi do budki i zobaczywszy ciało, zaczyna wzywać wsparcie, lecz wtedy nieznajomy w kapturze mu to uniemożliwia. Nasi bohaterowie są w szoku po tym, co widzą. Corey wciąż naciska, by uciekać, ale reszta jest przeciw. Nagle drzwi budki otwierają się i do środka wchodzi nieznajomy w kapturze. Bohaterowie od razu rzucają się na intruza, lecz ten okazuje się bardzo silny. Dopiero działając we dwójkę udaje im się go obezwładnić. David znajduje sposób, by uspokoić napastnika na dobre. Gdy kończą tę niełatwą robotę, podnoszą wzrok i widzą, że nieznajomy w kapturze cały czas stoi na zewnątrz i się przyglądał. Okazuje się, że powalili zwykłego człowieka, który chciał tylko wypłacić pieniądze z bankomatu. To kompletnie ich paraliżuje. Corey tak marznie, że zakłada kurtkę mężczyzny leżącego na podłodze. Wkrótce zaczynają się kłócić i obwiniać nawzajem o to, że utknęli w tej pułapce. W końcu Corey ma dość siedzenia bezczynnie i postanawia uciec, zanim psychol znów pojawi się na horyzoncie. Nikt nie potrafi odwieść Coriego od tej decyzji, tak jak i jemu nie udaje się namówić reszty, by poszli z nim, zwiększając szanse na ratunek. Corey wychodzi z budki i rzuca się do biegu. Daleko jednak nie ucieka, bo zahacza o rozciągnięty drut i upada.
Emily nie pozwala Davidowi pobiec z pomocą przyjacielowi. Tymczasem nieznajomy w kapturze już zbliża się do Coriego. Emily wciąż powstrzymuje Davida, a Corey ostatecznie dostaje śrubokrętem w brzuch. David jest w szoku po tym, co zobaczył, i dziewczyna przysiada przy nim. W tym czasie nieznajomy w kapturze coś majstruje za budką. Nasza para zaczyna rozmowę, w której David bierze winę na siebie, choć Emily tak nie uważa. W trakcie wymiany zdań prawie się całują, ale rozprasza ich hałas. Nieznajomy w kapturze znowu coś demoluje za budką. Nagle David zauważa, że Corey wciąż żyje i razem do niego biegną. Podnoszą Coriego i decydują, by wciągnąć go z powrotem do środka, ledwo zdążając przed napastnikiem. Próbują prowizorycznie zatamować krwotok, lecz nic nie skutkuje. David robi co w jego mocy, by uratować przyjaciela, a nieznajomy w kapturze po cichu podstawia ich samochód pod drzwi budki. Niespodziewanie z kratki wentylacyjnej zaczyna lać się strumień wody, bo nieznajomy w kapturze wcisnął z drugiej strony wąż strażacki, a żeby nie mogli uciec, zablokował drzwi autem. Znajdują zapalniczkę i próbują uruchomić czujkę przeciwpożarową, ale i ten plan bierze w łeb. Postanawiają więc wzniecić większy pożar i podpalają wszystko, co się da. W tym czasie nieznajomy w kapturze stawia sobie krzesło, by wygodnie obserwować. Emily wspina się na barki Davida i przykłada płomień do detektora, aż wreszcie alarm przeciwpożarowy się aktywuje. Jednak David przypadkiem się poślizguje i zrzuca dziewczynę. Emily uderza głową i nie odzyskuje przytomności. David płacze, trzymając ją w ramionach i żegna się z nią szeptem. W tym momencie nieznajomy w kapturze rozbija budkę samochodem, a David, wściekły do granic, postanawia oddać cios. Chwyta butelkę alkoholu i robi z niej koktajl Mołotowa. Wychodzi z budki, podpala butelkę i ciska nią w napastnika. Tyle, że trafia w ochroniarza, a nieznajomy w kapturze stoi obok i tylko się przygląda. W tej chwili przyjeżdża policja i straż pożarna. Zamiast udzielić pomocy, funkcjonariusze chwytają Davida, zakuwają i pakują do radiowozu, nawet nie słuchając jego tłumaczeń. Policjanci wyjmują dysk twardy i widzimy, że kamery zostały uszkodzone. Na ocalałych fragmentach nagrania wszystko wygląda tak, jakby David oszalał i zabił swoich przyjaciół, a żadnego nieznajomego w kapturze w ogóle nie widać. Na koniec filmu widzimy, jak nieznajomy w kapturze pracuje w swojej kryjówce i rozumiemy, że to był drobiazgowo zaplanowany scenariusz, a on już szykuje kolejną akcję. To już koniec filmu. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie temu filmowi polubienie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych filmach.